Czy pociągi SKM mogłyby kursować przez Bolszewo Orle w kierunku Góry? Czemu nie? I wszystko wskazuje na to, że po 2014 roku dojdzie do reaktywacji starej linii kolejowej biegnącej wzdłuż wspomnianych miejscowości.
Tutaj to wymaga decyzji środowiskowych, nowej dokumentacji i tak dalej, więc to wymaga jakiegoś tam pewnie rok, dwóch lat prac i dokumentacyjnych, a później przetargu i tak dalej, więc tego czasu trzeba. Ale uważam, że pomysł jest bardzo dobry, zwłaszcza z tego tytułu, że i Bolszewo to niebawem przekroczy 10 tysięcy, gmina już przekroczyła ponad 20 tysięcy.
Oczywiście wymaga to współpracy samorządów oraz kolei. Najbardziej zainteresowane instytucje spotkały się w budynku starostwa wejherowskiego w celu omówienia kwestii związanych z reaktywacją linii nr 230.
Bolszewo jest największą miejscowością w gminie Wejherowo i liczy już około 7 tysięcy mieszkańców, także na pewno to rozwiązanie byłoby z korzyścią dla samych mieszkańców, a także dla ruchu samochodowego. No, odciążyłoby na pewno ten nasz przepełniony układ komunikacyjny.
Odbudowa starej linii kolejowej to pomysł Szybkich Kolei Miejskich.
Na pewno nie będzie to zadanie tanie, na pewno nie będzie to zadanie proste organizacyjnie i na pewno nie będzie to zadanie, które nie będzie pociągało za sobą kosztów rewitalizacji linii, po której tak naprawdę od początku lat 90. nie leżą pociągi. Nie wiadomo, jaki jest stan, bo nie była chyba taka szczegółowa inwentaryzacja robiona. Natomiast ja powiem w ten sposób, na pewno jest to przedsięwzięcie prostsze, łatwiejsze i tańsze, aniżeli trzeba by było wytyczać linię od samego początku, budować tą linię, tworzyć nasyp, wykonywać niweletę tej linii. No, trzeba zdać sobie sprawę z tego, że tak naprawdę szansą jest też to, że obszar, przez który plan, przez który ta linia przebiega, nie jest w żaden sposób zabudowany, więc nie powinno być tutaj kolizji.
Ostatni kurs nieczynną już linią kolejową odbył się w 2004 roku. Większość torów została zdegradowana i to zarówno poprzez złodziei, jak i z powodu zaniechania prac renowacyjnych. Odnowa linii kolejowej dotyczy szlaku ponad 7 kilometrów.